Hej, cześć, siemanko, jestem BlindGhost i witam w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem kolejny event w Trove Renewus, czyli chyba jakiś noworoczny e, evencik. E, I w tym filmiku pokażę po prostu, jak e, go sobie zacząć, jak go sobie skończyć. I ogólnie o co też w tym, w tych questach, które się pojawiają, o co w nich chodzi i po prostu jak je zrobić. No, chyba proste, nie? Także na początek oczywiście, żeby w ogóle ten quest mieć, żeby pojawił nam się tutaj w prawym górnym rogu, no to musimy mieć oczywiście dziesiąty mastery. Żeby sobie sprawdzić, jaki macie mastery, to klikamy sobie C, klikamy sobie tutaj tą, tą zakładkę i tutaj mamy mastery rank. Jeśli macie mniej niż dziesięć, to po prostu nie będziecie widzieć tego eventu. Dziesiąty level mastery to nie jest jakoś trudno wbić, jest na początku strasznie dużo, dużo rzeczy, żeby, żeby sobie odblokować to mastery. Czyli no, jest strasznie dużo rzeczy, które dają mastery, więc dziesiąty mastery raczej nie jest jakimś jakoś trudno wbić, więc raczej sobie z tym poradzicie. I potem co mamy? Jeśli klikniemy sobie i, to tutaj w eventach pokaże nam się właśnie ten event, który będzie, czy ten Renewus. I pierwsze zadanie, jakie będziecie mieli, to visit Qubesly in, in the hub, czyli macie odwiedzić Qubesleya na hubie, więc idziemy sobie do hubu i on będzie sobie stał, on będzie sobie stał, on będzie sobie stał gdzieś tutaj, albo tutaj koło tego Adventure Boarda, albo tutaj koło tego, albo gdzieś tu. On, on po prostu gdzieś tutaj będzie, będziecie mieli go zaznaczonego takim fioletowym, fioletowym wykrzyknikiem i po prostu wystarczy do niego, do niego podejść, kliknąć E i to będzie tyle. Wtedy ten quest będzie zaliczony i, i pokaże wam się kolejny, czyli Take Down ten Dungeons, czyli po prostu musicie zrobić dziesięć dungeonów. Też bardzo proste. Jak otwieracie sobie mapkę, czy podchodzicie tutaj do Atlasa, jak już jesteście na hubie, no to możecie sobie tutaj też podejść ewentualnie. Ale otwieracie sobie mapkę i po prostu idziecie na obojętnie jaki świat, czy tutaj na, na Drowned, czy Cursed Skylands, czy tutaj na jakiś tam Uber któryś, czy na tutaj na Topside, obojętnie jaki świat, po prostu macie, musicie zrobić dziesięć, dziesięć dungeonów. Jeśli, jak już zrobicie dziesięć, dziesięć dungeonów, to dostajecie piętnaście Dragon Coinów, a jeszcze za poprzedni quest, czyli Visit Qubesly, dostajecie trzy Empowered Gem Boxy. No i dobra, jak zrobicie już te dziesięć dungeonów, no to mamy kolejny quest, czyli Throw, Throw Confetti, czyli po prostu musicie sobie zrobić konfetti ballsy, czy tam kom, kom, po prostu konfetti. Konfetti sobie możecie zrobić e, w klubie. Mm, Jeśli macie klub jakiś tam swój, czy, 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 czy czyjś, e, jakiś większy, to e, idźcie sobie do klubu i w miejscach, gdzie są craftingi, szukacie e, tutaj właśnie Factory Fun. I tutaj macie konfetti, konfetti ballsy, potrzebujecie glim e, i po prostu robicie sobie dziesięć takich konfetti ballsów i po prostu je musicie rzucić. Kładziecie je sobie tutaj na pasek pod R albo pod T i, i po prostu je rzucacie i to też wam się wtedy zalicza i za to zadanie dostajecie pięć chaos chestów. Następne zadanie to mamy Defeat Enemies trzydzieści, czyli trzydzieści przeciwników jakiś tam musicie sobie zabić. zabić. Możecie też właśnie, no tutaj już też dowolnie, gdzie chcecie. Możecie iść na, na jakiś aber albo tutaj jakieś dungeony robić, możecie po prostu jakichś przeciwników po drodze zabijać, to też nie ma znaczenia. Możecie nawet na Shadow Tower iść, czy tam na Delvesy chyba też to będzie zaliczało, więc tutaj też nie ma jakby mm, znaczenia gdzie, po prostu trzydzieści przeciwników trzeba zabić i tyle. Następne zadanie to aha, i za to zadanie dostajecie Alaja Renewus New Year. Po prostu taki, taki alajek. Ja gdzieś go tutaj chyba nawet mam, więc będę mógł go nawet pokazać. Hmm, tutaj w eventowych rzeczach będzie. I on jest gdzieś tutaj. O, jest Ravenous New Year. E, tutaj właśnie jest e, ten. Oj. No tak, tutaj mam zaznaczonego go jako ten. Czyli mam skinka na nim. To nie wiem, jak, jak teraz go zdjąć. O, dobra. I tak, to jest taka kuleczka po prostu, nie? Tak, e, ta kuleczka jest tutaj też związana z tym, co się dzieje na hubie w jednym zadaniu, ale to za chwilę, e, za chwilę wam powiem. No i tak, takiego alaja sobie dostajecie. On daje, e, on daje oczywiście dziesięć mastery tylko, no bo to jest jakby, mm, to nie jest jakby jakiś super, super mount czy coś, no to tutaj alaje zazwyczaj dają tylko dziesięć, ewentualnie dwadzieścia mastery, no to tutaj akurat daje dziesięć, co nie? Więc no, to zadanie skończone i dalej mamy Hit the Renewus Orb. To też jest właśnie związane zadanie z tym alajem trochę, bo ta kuleczka właśnie respi się na hubie. Spadają, spadają po prostu z nieba takie piłki i musicie je po prostu uderzyć dziesięć razy. I w sumie tyle.
E, po prostu wystarczy stanąć sobie tutaj na hubie i co jakiś czas, co tam parę minut, czy, czy, czy co tam, e, po prostu spadają te kulki i trzeba je po prostu uderzyć, albo z, no zależy jaką klasą ma, jaką klasę macie, no to e, tam na, z daleka, czy, czy mieczykiem, czy jakoś tam, no to wystarczy po prostu dziesięć razy e, uderzyć i tyle. Pewnie zaraz tutaj też, e, jak tutaj jestem na hubie, to o właśnie, właśnie o tym mówiłem. No i takie piłki spadają właśnie jak ten alej i po prostu wystarczy je dziesięć razy uderzyć i, i tyle. I wtedy dostajemy po prostu to zadanie. I za to zadanie, jak już mówiłem, czy tam nie mówiłem, dostajemy Bound Brilliance piętnaście, czyli itemki potrzebne do ulepszania gemów. Następne zadanie to Take Down three Stars Dungeons in Neon City. Więc tutaj mamy konkretny, konkretny biom podany, gdzie musimy iść, więc tutaj sobie idziemy właśnie na Neon City Uber trzy. Nie, nie musi konkretnie być Neon City, działa też to na trzy, dungeon, trzy dungeony w Luminopolis, więc tutaj jest albo Neon City, albo Luminopolis, więc tutaj nie musicie jakoś specjalnie szukać tego Neon City. Jeśli sobie tutaj te, tepniemy się na to Uber trzy, to tutaj sobie możecie zobaczyć, że no tutaj właśnie mamy zaznaczone na, na, na czarno i na szaro właśnie ten Neon City i Luminopolis i wystarczy po prostu szukać ikonki trzy, trzygwiazdkowego dungeona. Tutaj akurat koło mnie są tylko jedynki, no ale jeśli ktoś ogarnia gierkę, no to wie, jak wyglądają trzy, trzygwiazdkowe dungeony, więc tutaj raczej nie będzie problemu. No i cóż, wystarczy zrobić, jak już mówiłem, dziesięć, nie, tfu, pięć razy właśnie trzygwiazdkowe dungeony i wtedy dostajemy kolejnego alaja, czyli Neon Ox. Neon Ox. I tutaj też go mam, więc mogę go wam od razu pokazać. Gdzieś go tu mam. Tutaj mam Neon Ox. Oczywiście sobie zdejmijmy ten i on wygląda tak. Taki konik z różkami. Krówka bardziej. Krówka? No, taka krówka. Czy, mm, mm. No, dobra, no, alaj. <laughs> Jakiś tam alej, oczywiście alej też daje dziesięć, ten alej też daje dziesięć mastery, jak mogliście tutaj sprawdzić przed chwilą.
Więc no, kolejny ally do, do kolekcji. Następnie mamy ostatnie zadanie, czyli siedem na siedem, czyli Jump Around the Hub to Celebrate, czyli po prostu ma, musimy pięć razy podskoczyć. Nie musimy konkretnie iść do huba. Mamy tutaj napisane, że jakby w hubie, ale, ale, ale to działa wszędzie. Musimy po prostu pięć razy podskoczyć i, i zadanie będzie skończone, tak samo jak cały event. I dostajemy za to ostatnie zadanie pięć Forge fragmentów. No i w sumie tyle. I tak wygląda właśnie cały quest, quest line, jeśli chodzi o Ravenous. Czy nagrody są jakieś super ekstra? No tak średnio w sumie. Nie, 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 nie mówię, że tutaj są jakieś super nagrody. Oczywiście jest jeszcze w sklepie pack Ravenous, Raving Ravenous za trzy tysiące kredytów. No oczywiście paka nie mogło zabraknąć. Ja niestety kredytów nie mam, więc raczej sobie go nie kupię, ale jeśli, jeśli kogoś stać, to, no to wiadomo, nie? To możecie sobie kupić ewentualnie ten paczek. Mamy też oczywiście e, dzienne questy. Dzisiaj jest e, Gather, a, Gather Ore, więc musimy po prostu wykopać jakiś surowiec i dostajemy wtedy pięć, dziesięć house chestów. Jutro będziemy mieli Upgrade Gem i dostajemy wtedy trzy Lustrous Gem Boxy. Potem na kolejny dzień mamy Complete Adventure, dostajemy Empowered Gem Boxy, potem Complete a Challenge i dostajemy piętnaście Dragon Coinów. Potem kolejny dzień Complete a Dungeon i dostajemy Double Experience Potion, Trigger Magic Find i dostajemy Lucky Clever, Gather a Key Fragment i dostajemy Lunar Soul. Potem, i potem to wszystko się powtarza znowu, bo i mamy też, i znowu mamy dziesięć house chestów, Lustrous Gem Box, Empowered Gem Boxy, coiny, Double Experience, Lucky i Lunar. Czyli mamy mm, dwa tygodnie po prostu na, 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 mamy dwa tygodnie darmowych rzeczy, nie? Za, za robienie tam tych daily, daily misji, dziennych misji, znaczy, więc w sumie spoko. No i w sumie tyle. Mamy ten quest, mamy pack w sklepie i, i tam jakieś nowe rzeczy. Te dwa alaje i w sumie tak wygląda ten event. Czy jest czym się jakoś zachwycać? No niespecjalnie. W sumie nowe rzeczy to te dwa alaje i ten pack i nic w sumie nowego. Także, także no tak wygląda ten event.
Raczej warto go zrobić, bo nie jest jakiś długi, więc, więc wydaje mi się, że warto po prostu chociaż z-, zrobić ten event po te dwa alaje, nie? Bo to nie robi się jakoś długo, a, a po prostu te, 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 te tam dwadzieścia mastery zawsze do przodu, nie? Te dwadzieścia master pointsów. Więc no, mam nadzieję, że odcinek, odcineczek z Trovika Wam się podobał. Jeśli chcecie oczywiście więcej, to subskrybujcie i oczywiście mile widziane też komentarze. <laughs> Także, także no. I oczywiście jeśli chcecie też do klubu, to tutaj klubik cały czas jest, jakby co. Um, mamy klub, mam dziewiąty level klubu, sto trzydzieści dziewięć członków, z czego online, no, ktoś tam jeszcze gra, <laughs> także, także nie jest źle. Na razie osób nie wywalam, bo i tak mało osób gra, więc, więc na razie ludzi nie wywalam. Jeśli osiągniemy po prostu ten limit klubowy, no to wtedy tam zacznę osoby wywalać, ale to i tak jest siedemset pięćdziesiąt osób jest limitu, więc, więc raczej <laughs> prędko tego nie osiągniemy. No, także no. Jak już mówiłem, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Na razie trzymajcie się i do następnego odcinka.